QCZAJ bez ogródek o Michale Wiśniewskim, ujawnił więcej, niż wiedzieliśmy dotychczas, to świadczy o braku klasy. QCZAJ i Paulina Biernat skomentowali rozwód Wiśniewskich. Para z Tańca z Gwiazdami opowiedziała, jak wspiera Dominikę i co sądzi o zachowaniu Michała. Żona Michała Wiśniewskiego, Dominika Tajner, przechodzi w swoim życiu niezwykle ciężkie chwile. Zaraz po tym jak odpadła z Tańca z Gwiazdami, spadł na nią kolejny cios, niespodziewany rozwód po siedmiu latach małżeństwa. W ciężkich chwilach Dominikę wspierają przyjaciele, m. in Daniel Czaj, który w stu procentach jest po stronie swojej koleżanki z tanecznego show. Trener personalny w rozmowie z naszą reporterką opowiedział, jak wspiera Dominikę w trudnych chwilach. Ja będę stał murem za nią. Nie tylko jako za tym, że to jest Dominika, ale za każdą kobietą, która ma złamane serce i coś takiego dzieje się w jej życiu. Żeby dać jej wsparcie. Potrzeba jej takiej chwili, żeby mogła sobie sobie odpocząć i myślę, że jak będzie gotowa, to sama o tym opowie. Dla mnie niesamowite jest to, że poznaliśmy się kilka miesięcy temu i od pierwszego momentu bardzo się polubiliśmy. Nie ukrywajmy, tak też jest w normalnych światach, że jedni ludzie lubią się bardziej, inni mniej. I cały czas, mimo że Dominiki nie ma w programie, my ten kontakt utrzymujemy i chcemy utrzymywać. Sporo serdecznych słów o Tajner-Wiśniewskiej powiedziała również Paulina. To jest super fajna, ciepła kobieta, której my z Danielem życzymy jak najlepiej. Najciekawsze Czaj zostawił na koniec, wyjawił, że gdy Dominika żegnała się z Tańcem z Gwiazdami, nie dostała wsparcia od Michała. Daniel bez ogródek negatywnie ocenił zachowanie Wiśniewskiego. Michał jej nie dał wsparcia. Natomiast mi się nie podoba to, co teraz widzę. Powiem szczerze, dla mnie facet, który zaczyna żartować z tego wszystkiego, w momencie, kiedy kobieta naprawdę oddała mu kawał swojego życia i serca, i wspierała go. Bo wszyscy wiedzą, w jakiej sytuacji znalazł się Michał i ona go bardzo wspierała. I wystarczy tam tylko jedna rzecz, żeby nie dokładać jej jeszcze takiej przykrości i zmartwień, ja chociażby to, że w jakimś programie zaczął się z niej naśmiewać. To świadczy o braku klasy i ja zawsze to powtarzam, że w żadnym facecie mi się to nie będzie podobać i nie będę tego pochwalał. Jeżeli ludzie nie potrafią rozstać się z klasą.